Mamy dzisiaj w pamięci, świętej pamięci senator Janinę Fetlińską, moją wielką poprzedniczkę na stanowisku senatora w naszej ziemi. Senator Fetlińska była człowiekiem, który miał wielkie serce do ludzi i była politykiem o wielkim formacie, ponieważ politykę rozumiała jako skierowaną taką do każdego indywidualnego człowieka. Wspominaliśmy ją dzisiaj przed uroczystością, wspominamy ją przy innych uroczystościach, bo spotykamy się i wspominają wiele, wiele osób. Ja przy rozmowach z pielęgniarkami z naszego terenu mam cały czas wspomnienia i nawiązania w tych rozmowach, jak słyszę, że jestem senatorem, nawiązania do właśnie senator Janiny Fetlińskiej, która była e, też mentorem, e, nauczycielką, doktorem e, nauk e, medycznych i kształciła też kolejne pokolenia pielęgniarek, tych, którzy wyciągają właśnie do pojedynczego człowieka swoją dłoń w potrzebie. A tutaj było coś niezwykłego, bo to było też w polityce zastosowane, ta, ta dewiza życiowa pomagania innym ludziom. Stąd bardzo serdecznie dziękuję Wam za, za to, że w kolejną rocznicę e, możemy się spotkać. Ja pierwszy raz jestem tutaj jako senator, ale wiele, wiele razy od początku zawsze byłem corocznie, e, wcześniej jako e, po prostu znajomy i e, przyjaciel, można tak powiedzieć, e, może z naddatkiem, ale znaliśmy się bardzo dobrze i ta współpraca jest dla mnie też wielką inspiracją. Byłem też jako e, kierownik delegatury Urzędu Wojewódzkiego, jako e, później starosta przasnyski, zawsze tutaj byłem. I wy Państwo też zawsze pamiętacie i za to też serdecznie dziękuję. A, a dziś pierwszy raz jestem jako ten następca i chcę czerpać, tak jak powiedziałem panu Włodzimierzowi w Niepokalanowie, chcę czerpać z tego dziedzictwa pani senator i my wszyscy powinniśmy czerpać, czyli jak, jak żyć i jak pełnić różne funkcje w życiu, nie zapominając o każdym człowieku i o dobroci, którą możemy nieść do drugiego. Rodaków, wielkich Polaków, patriotów, którzy zginęli w Katyniu w siedemdziesiątą rocznicę. Niestety wydarzyła się tragedia, katastrofa, e, której przyczyn do końca nie znamy. Są różne wersje. E, ta, która nam dzisiaj podpowiada historia, jest wersją e, naprawdę No taką, jaką mamy dzisiaj w świecie w zasadzie, zdradziecką. I mam nadzieję, że te przyczyny też zostaną kiedyś w pełni wyjaśnione, ale jedno jeszcze chcę podkreślić, jedną ważną rzecz. Ja bardzo często noszę w, w klapie swojej, dzisiaj też, guzik smoleński, tych takich jak państwo, żołnierzy, tych wszystkich, którzy byli w Katyniu, zginęli i gdy ich e, te dziesiątki tysięcy odkopywano groby, to te guziki po nich zostały. Tu jest nasz orzeł, orzeł polski, który nas wszystkich jednoczy, niezależnie od tego, z jakie mamy poglądy, z jakich jesteśmy rodzin, z jakich okolic. To jest Polska w sercu, to jest Polska w ich sercu, w sercu tych, którzy chcieli ich uczcić, wszystkie ofiary katastrofy smoleńskiej. To wszyscy, którzy mieli też orła w swojej piersi, w swoim sercu. I my też tak, tak będziemy się starać, też będziemy przekazywać to kolejnym pokoleniom, żeby ten orzeł biały na czerwonym tle, żeby ten nasz orzeł polski był zawsze wysoko, niepodległy, suwerenny. O to też i w polityce chodzi, i w naszym codziennym życiu, w samorządzie również, i w codziennych obowiązkach.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pomódlmy się w intencji ofiar katastrofy lotniczej w Smoleńsku, szczególnie za naszą panią senator Janinę Fetlińską. Wszechmogący Boże, który przenikasz czas i wieczność i wszystko, co istnieje, który z niczego wydobyłeś ziemię i z niej człowieka i raj na ziemi, który człowiek utracił, podnieś z ziemi tych, co upadli nagle na obcej ziemi, z jednym tylko westchnieniem, za ojców, mężów i braci zabitych tam w czasie wojny bez litości, z rękami związanymi drutem. Podnieś ich, jak podniosłeś Adama i swojego Syna jednorodzonego, podnieś zabitych w Katyniu, Smoleńsku, Starobielsku, Charkowie, Ostaszkowie, Twerze, Miednoje, Kuropatach, Bykowni, których groby zaorano, których imiona starto jak ziarno, zbrodniem przypisywano innym, zakazywano pamięć, zakazano pamięć, podnieś także tych, co zginęli w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńskim Lesie.
Gdy chcieli przypomnieć o tamtej zbrodni i naucz nas takiej pamięci, żeby zamilkły nasze spory, żebyśmy mogli usłyszeć, jak ich wołasz po imieniu, jak wołałeś Łazarza. Boże Wszechmogący, naucz nas szanować ziemię, która piła ich krew tak samo jak Twoją, żeby nam dała ziarno i chleb głodnym i skrzywdzonym sprawiedliwość, robotnikom pracę, a ojczyźnie pokój. Spraw, żeby nie zabrakło nam modlitwy. Polecajmy Bożemu Miłosierdziu wszystkich, którzy zginęli w katastrofie, szczególnie panu, panią senator. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Jeszcze modlitwa o pokój na świecie. Miłosierny i łaskawy Boże, Władco świata, Ojcze ludzkości, Panie dziejów, Książę pokoju, wysłuchaj naszego głośnego wołania, kiedy światu grozi zagłada i wojna. W imię Twoje prosimy o pokój dla ludzkości. Pomóż nam, Panie, przezwyciężyć zło i nienawiść, by człowiek nie zabijał drugiego człowieka, by przywódcy narodów znów przyjaźnie podali sobie ręce, by śmiercionośną broń zamknięto na powrót w bazach, a armie wróciły do koszar. W Twoje ręce, Panie Wszechmogący, składamy naszą teraźniejszość i przyszłość. Tobie powierzamy rząd, rządzących i rządzonych, dowódców i żołnierzy, każdego człowieka i wszystkie stworzenie. Przebacz nam nasze słabości i grzechy. Otocz ojcowską opieką. O pokój, zgodę i miłość za Twoją przyczyną prosimy przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski i świętych Twoich. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.